Na polskiej scenie muzycznej trudno o utwory, które mogłyby pochwalić się taką niesłabnącą popularnością jak niektóre piosenki sprzed lat. Mimo upływu czasu, wiele z nich wciąż cieszy się ogromnym uznaniem zarówno u starszych, jak i młodszych pokoleń. W szczególności można tu wspomnieć o latach PRL-u, kiedy to powstały utwory, które do dziś pozostają w sercach Polaków. Wśród nich wyróżnia się emocjonująca piosenka do Łatwopalni, będąca dziełem znanej i cenionej artystki Maryli Rodowicz. Choć tekst tej piosenki powstał z rąk Jacka Cygana, a muzykę skomponował Robert Janson, wiele osób mających kontakt z polską muzyką przypisuje autorstwo słów Agnieszce Osieckiej. Historia tego utworu jest niezwykle interesująca. Maryla Rodowicz, poszukując inspiracji do swojego występu w produkcji zatytułowanej Tribute to Agnieszka Osiecka, zwróciła się do Jacka Cygana o pomoc w stworzeniu tekstu. Warto zaznaczyć, że wiele z takich artystycznych przedsięwzięć powstaje w atmosferze pełnej kreatywności i zaangażowania. Zaraz po tym, jak Cygana skomponował melodię, przesłał Maryli tekst o godzinie 8:34 rano. To dosłownie jeden z tych momentów, które pokazują, jak szybko i spontanicznie może powstać legendarny utwór. Dziś Łatwopalni jest znany w całym kraju i wciąż budzi emocje. Wspomniany utwór zadebiutował na płycie Tribute to Agnieszka Osiecka, która ukazała się w 1997 roku. Ten album, zadedykowany Osieckiej, zbierał wspomnienia i hołdy dla wybitnej poetki, która wpisała się w historię polskiej kultury. Agnieszka Osiecka, urodzona 9 października 1936 roku, to nie tylko poetka, ale i autorka niezliczonych tekstów piosenek. Jej twórczość, obejmująca dziedziny takie jak literatura, reżyseria oraz dziennikarstwo, zaważyła na obliczu polskiego życia artystycznego. Osiecka zmarła 7 marca 1997 roku, pozostawiając po sobie niezatarte ślady w sercach kolejnych pokoleń. Jej dzieła wielokrotnie zdobywały uznanie i nagrody, co czyni ją jedną z najwybitniejszych polskich poetek. Na przykład w 1993 roku utwór Piosenka o kularnikach zdobył pierwszą nagrodę na Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, a już w 1996 roku Osiecka otrzymała nagrodę Ministra Kultury i Sztuki za piosenkę Na całych jeziorach ty. W ciągu swojej kariery współpracowała z wieloma artystami, tworząc utwory, które na stałe wpisały się do kanonu polskiej muzyki. Łatwopalni to jednak jeden z tych hitów, który wciąż rozbrzmiewa, poruszając serca słuchaczy i budząc wspomnienia. Jest to doskonały przykład działania występującego w sztuce, które łączy emocje z pasją oraz talentem. Czy mieliście kiedykolwiek do czynienia z tym utworem? Czy pamiętacie chwilę, w której po raz pierwszy usłyszeliście Łatwopalni? Może chcielibyście podzielić się swoimi wrażeniami z tej przepełnionej muzyką i pasją epoki? Jeśli tak, zachęcamy do kontaktu z czerwonym telefonem Radia Z, aby wziąć udział w tej fascynującej dyskusji o ulubionych polskich piosenkach.